Czuliście się kiedyś zagubieni w natłoku wiadomości, terminów i cudzych opinii? Świat wydaje się chaotyczny. Czasem chciałoby się po prostu nacisnąć pauzę i zastanowić, dokąd właściwie zmierzam. A co, jeśli powiem wam, że ponad dwa tysiące lat temu starożytni filozofowie stworzyli do tego kompas? Nie nawigację G P S dla duszy, ale coś bardzo podobnego. To nauka o czterech stoickich cnotach. Dziś nie będziemy przewracać zakurzonych manuskryptów. Przekształcimy starożytną mądrość w praktyczne narzędzie. Dowiecie się, jak ten moralny kompas może zaprowadzić porządek w waszym wewnętrznym świecie, nawet gdy na zewnątrz szaleje burza. Zatem szybko wyjaśnijmy, kim byli ci stoicy. Wyobraźcie sobie starożytną Grecję, a potem potężny Rzym. Filozofowie tacy jak Zenon, Seneka, Epiktet, a nawet cesarz Marek Aureliusz szukali odpowiedzi na główne pytanie, jak żyć dobrym życiem. Ich odpowiedź była prosta i genialna: żyć w zgodzie z naturą i rozumem. A kluczem do tego jest cnota. Ważne jest, by od razu obalić mit. Stoicyzm to nie droga do stania się bezdusznym robotem. To raczej o tym, by stać się kapitanem własnego okrętu, a nie drzazgą niesioną przez fale. Zanurzmy się więc w samo serce stoicyzmu i zacznijmy od idei, która być może całkowicie odmieni wasz sposób postrzegania świata. Stoicy twierdzili, jedynym prawdziwym dobrem na tym świecie jest cnota. Nie pieniądze na koncie, nie lajki w mediach społecznościowych, ani nawet nie idealne zdrowie. Wszystko to są rzeczy zewnętrzne, nazywane przez nich preferowanymi. Są przyjemne, owszem, pożądane, bez wątpienia, ale nie stanowią prawdziwego dobra. Dlaczego tak radykalne podejście? Ponieważ wszystko to może zostać nam odebrane w każdej chwili. Bogactwo może zniknąć, popularność zblednąć, a zdrowie zawieść, ale nasz charakter, nasze decyzje, nasza wewnętrzna integralność to jedyne, co należy do nas bezgranicznie i bezwarunkowo. To nasza twierdza, której nikt nie zdoła zdobyć. I właśnie ta wyzwalająca zasada stanowi fundament naszego moralnego kompasu. Przyjrzyjmy się jej głównej, północnej strzałce. Jest nią praktyczna mądrość. Starożytni Grecy nazywali ją phronesis. Jej sedno jest niezwykle proste. To umiejętność wyraźnego rozróżniania między tym, co leży w naszej mocy, a tym, co poza nią.
To główny filtr dla naszego umysłu. Wyobraźmy sobie ponownie ten odwołany lot. Pierwsza reakcja? Gniew, panika, chęć obwinienia całego świata. Ale mądrość szepcze, zatrzymaj się. Czy możesz siłą woli sprawić, by samolot wystartował? Nie. Czy możesz zmienić pogodę? Nie. Ale co możesz? Otworzyć aplikację, znaleźć inny lot, wypić kawę i na spokojnie przeorganizować dzień. I to jest właśnie mądrość w działaniu. To nie jest bierność, to chirurgicznie precyzyjne skierowanie swoich sił tam, gdzie przyniosą realny rezultat. A teraz skierujmy nasz kompas na wschód. Tam czeka na nas druga cnota – sprawiedliwość. Od razu odrzućcie na bok obrazy sędziów w togach i opasłych tomów kodeksów prawnych. Sprawiedliwość w ujęciu stoickim to coś znacznie głębszego i bardziej osobistego. Dotyczy tego, jak wchodzimy w interakcję z innymi ludźmi. Dla stoików ludzkość to jeden organizm. Wszyscy jesteśmy jego częściami, niczym palce jednej dłoni. Postępować niesprawiedliwie wobec drugiego człowieka to tak, jakby jeden palec postanowił ukłuć inny. Absurd, prawda? Przecież ból poczuje cała dłoń. Sprawiedliwość w ich rozumieniu to uczciwość, przyzwoitość i życzliwość. To świadomość, że każdy człowiek ma swoją rolę i swoją wartość. Jak to wygląda w praktyce? Wyobraź sobie, że stoisz w kolejce, a ktoś próbuje się wepchnąć przed ciebie. Łatwo się oburzyć, ale sprawiedliwość podpowiada, być może ta osoba ma jakąś nagłą sytuację, a może po prostu nie zauważyła. To nie znaczy pozwalać sobie wchodzić na głowę. To znaczy działać w oparciu o uczciwość i wspólne dobro, a nie tylko z egoizmu. To znaczy uznawać zasługi kolegów, dotrzymywać obietnic i traktować innych tak, jak sami chcielibyście być traktowani. To społeczny klej, który spaja nasz świat. Spójrzmy teraz na południe naszego kompasu. Tam spotyka nas trzecia cnota – męstwo. I od razu rozwiejmy popularny mit. Nie chodzi tu o superbohaterów, którzy bezmyślnie rzucają się w ogień. Nie o fizyczną siłę, ani o całkowity brak strachu. Stoickie męstwo to cecha zupełnie innej kategorii. To moralna wytrzymałość, wewnętrzna siła, która pozwala ci wytrwać pod presją, czy to fizyczny ból, społeczne potępienie, czy własny, przeszywający strach. Stoicy byli realistami, wiedzieli, że strach jest czymś naturalnym. Męstwo to nie to, że się nie boisz. Męstwo to robienie tego, co powinieneś, wbrew strachowi. To decyzja, by postąpić słusznie, nawet gdy każda komórka twojego ciała krzyczy – uciekaj i schowaj się. Wyobraź sobie, jesteś na spotkaniu, a wszyscy popierają ewidentnie chybioną decyzję.
Najłatwiej jest po prostu milczeć, ale ty, czując jak przyspiesza ci puls, mimo wszystko podnosisz rękę i spokojnie przedstawiasz swoje argumenty. Właśnie to jest męstwo w działaniu. To silnik, który pozwala podążać ścieżką wyznaczoną przez mądrość, nawet jeśli droga usłana jest ostrymi kamieniami. A więc skręcamy nasz kompas na zachód ku ostatniemu, czwartemu punktowi. To umiarkowanie, albo, jak się ją jeszcze nazywa, samokontrola. I znowu zapomnijmy o stereotypach. Nie chodzi tu o to, by nosić wory pokutne, żywić się chlebem i wodą i odmawiać sobie wszelkich ziemskich przyjemności. Stoicy nie byli fanatycznymi ascetami, cenili przyjemności, ale z jednym ważnym zastrzeżeniem: nie można stać się ich niewolnikiem. Umiarkowanie to sztuka znajdowania złotego środka. To zdolność panowania nad własnymi pragnieniami i impulsami, a nie pozwalanie, by one panowały nad tobą. Chodzi o to, by delektować się smacznym jedzeniem, ale nie objadać się do utraty tchu. O to, by cenić sobie komfort, ale nie wpadać w panikę, jeśli go zabraknie. We współczesnym świecie, który nieustannie krzyczy do nas kup, chcę, więcej, umiarkowanie staje się niemal supermocą. To wewnętrzna bariera przeciwko bezmyślnej konsumpcji. To umiejętność powiedzenia nie piątemu odcinkowi serialu o drugiej w nocy, bo jutro trzeba wcześnie wstać. To wybór między chwilową przyjemnością a długoterminowym celem. Umiarkowanie to nie wyrzeczenia, ale wolność. Wolność od tyranii własnych namiętności. A teraz najważniejszy zwrot akcji, który spaja wszystko w jeden potężny system. To właśnie on sprawia, że stoicyzm jest nie tylko zbiorem zasad, ale kompletną filozofią życia. Gotowi? Te cztery cnoty, mądrość, sprawiedliwość, odwaga i umiarkowanie, w rzeczywistości są jednością. Dla stoików nie były to oddzielne cechy, które można rozwijać po kolei. To cztery przejawy tego samego stanu, doskonałego umysłu. Nie można być naprawdę sprawiedliwym, nie będąc jednocześnie mądrym i odważnym. Nie da się być mądrym, jeśli brakuje wam umiarkowania i sprawiedliwości. Każdy akt odwagi bez mądrości to brawura. Każda sprawiedliwość bez umiarkowania przeradza się w okrucieństwo.
To nie szwedzki stół, gdzie można wybrać tylko jedno. To jeden spójny kryształ, a każda jego faseta odbija wszystkie pozostałe. Zrozumienie tego zmienia wszystko. Nie próbujecie po prostu stać się odważniejszymi czy bardziej powściągliwymi. Dążycie do pełni. Co więc mamy? Cztery cnoty stoików to nie starożytna relikwia. To potężny i aktualny kompas moralny. Nie obiecuję, że w waszym życiu nie będzie burz, ale gwarantuję, że będziecie mieć solidny ster, aby przez nie przejść. Mądrość, by widzieć drogę. Sprawiedliwość, by pamiętać o innych. Odwaga, by nie zboczyć z kursu. I umiarkowanie, by nie trwonić sił na próżno. Dziękuję, że dotrwaliście do końca tego filmu. Jeśli ten film skłonił was do refleksji, proszę, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych podróży w świat praktycznej filozofii. A teraz pytanie do was, która z czterech cnót wydaje wam się najtrudniejsza do praktykowania we współczesnym świecie? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach, podyskutujmy o tym razem.